Ziom, wchodzi beat, coś dla zioma mam. Sprawdź, kto na scenie jest, Sanowa Gun. I sprawdź, teraz powiem szybko dla ludzi. Pu, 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 kurwa, Tetris Saka Uzi. Co jest luzik, ziom, sprawdź to. Od rana rozpierdalam tego typa z shotguna. Wiesz co, ziom, ryja zamknij, bo dziecko przypominasz dziecko plus autyzm. I wiesz co, co ja z tobą zrobię? Wreszcie pokaż im, kurwa, to wodogłowie. Tetris to są moje punche, a na scenie podniosę i na niej zatańczę. Dobra, okej, sprawdź. Tak to buduję. Do przeciwników zawsze mam szacunek. Ale wiesz co, jakby miała piszczeć cipka, to Diox musiałby zapiszczeć. O, bipka, kręci się i to jest proste. Wypierdolę ci płuca i złamię mostek, okej. To jest biała broń. Tetris to gun, więc zjadam go. Okej, sprawdź. Pipka na bitwach. Pipka, którą ja oglądam z bliska. Właściwie nie pipka, bo co ja ze sobą zrobię? Przez takich jak on zostanę homofobem. Tak naprawdę to sprawdź to, Beju.